Cześć, siemanko, z tej strony mister Adamo piętnaście. Gramy w Farming Simulator piętnaście i po raz pierwszy chyba u mnie na kanale widzicie polskie gospodarstwo. Polskie małe gospodarstwo, Bizon, Ursus, inne pierdółki, ale to na razie spokojnie, bez nerwów. Wreszcie żyję, wreszcie po chorobie, można tak po chorobie, no wreszcie mogę swobodnie oddychać i mówić, więc jest dobrze. Jest nowe mikro, nie wiem jak się spisze, bo zawsze z mikrofonem zawsze miałem problem, bo nie wiem, które dobrać, aby było najlepsze, ale liczę, że to będzie dobre. Ale oczywiście kiedyś się wymieni, to jest spokojna sprawa. Eee, bizonka mamy, mamy Ursuska. No, na razie tam rozsiewacz, jakiś pług tu kupiłem, czy ee, jakieś inne pierdółki. Ale na razie naprawdę tu mam tak mało miejsca na biurku teraz, jak jest mikrofon i kamera, i kierownica, myszka, klawiatura, w ogóle zero miejsca. Jeżeli byście słyszeli jakieś szumy, takie, nie wiem, typowo myszki czy tam kierownicy, to wybaczcie. Ale no coś trzeba robić, więc spokojnie. W dzisiejszym odcinku w ogóle sam nie wiem, co będziemy robić. Bizon na testach będę sprawdzał go, bo naprawdę w innych modach niż oryginalne do F S A piętnaście nie kumam nic, no nie kumam, no nie znam w ogóle takie jakie są, więc yy, wolę najpierw je posprawdzać, nie będę mówił, czy są dobre, czy nie. Takiego ciapunia se dorwałem. Czy spisze się, czy nie. Zaraz się wszystko okaże. Fajnie, w ogóle w tych słuchaweczkach takich, co nie, yy, zacnie słychać ten. A może bym tak najpierw podciął. Yy, zacnie słychać w ogóle dźwięki. Ej, a jak mikrofon będzie słychać mnie, to się okaże później. Dobra. Lecimy ciapkiem. Ciapek jest trochę wgórowany obrotowo. Więc tu przydałoby się tylko to naprawić, że on tak średnio chodzi. Dźwięki pójdą. Na piętnastkę. Coś, jakieś bajerki, nic nie ma. Dobra. E, więc fruniemy tylko. Dziwnie w ogóle jakoś e, tak szybko hamuje, że masakra, ale omińmy to. E, mamy też drony. E, wyszły, więc e, no tak sobie sprawdzę je. Jak, jak są dobre. Kierunek ma. O, ma kierunek! Ale po prostu przyspieszenie godne. Za chwilę to ciekawostka, jak będzie jechał z tymi dronami. E no, fajne, fajne w ogóle ma skiny.
trzynaście nie za dużo. <clears throat> Myślę, że dychę powinien jakieś. Tu czternaście daje. Tak, zobaczymy, jak dychę będzie frunął. No, dycha to już jest dość logiczna sprawa, więc jest dobrze. Dzisiaj to w ogóle takie prace polowe, jak widzicie, tu już kukurydza rośnie, tam gdzieś rzepaki, buraki, pewnie ziemniaki. Co najlepsze, że oczywiście można powiedzieć taka nowa seria, a ja zacząłem filmik i w ogóle nie powiedziałem, co to za mapa jest. Ale jak pewnie wiecie, niedawno sprawdzałem ją w serii <clears throat> do sprawdzania map. Tam oczywiście widniał napis Polska Wieś Mikromap. Zaciekawiło mnie to, bo chciałem kontynuować tą serię, co bolusiowo ciągłem, tak? Ale jak widzicie na kanałach Bolka czy Mikiego, może nawet i Brączka, nie wnikam, okej. Okay. Po prostu, no, grają już, tak? Więc, no, rzekłbym, po co wszyscy mają grać na jednej mapie i jak to by wyglądało moim zdaniem, tak, tak. Na średnio, tak myślę bynajmniej, więc hmm, fajnie w ogóle. Na pedałach sobie ustawiałem ten tempomat. Grubo, co nie? Więc zdecydowałem się jednak tak pójść swoim planem i nie zagram sobie na tej mapie. Zaciekawiła mnie, więc sprawdzaniem ja sprawdzę. Tak, muszę coś zmienić, bo yy, <clears throat> tymi zagranicznymi można grać, ale znowu nie ma, nie do przesady, tak. Yy, no wiadomo, no nie ma nic polskiego jeszcze, więc ciapek też godny. No, pominijmy temat, no. W tym ciapku akurat jest dużo napracowania. Fajna kabina, no tylko chyba ta kabina jedynie co jest dobra w nim. No brony zacne, bardzo fajne zacne brony. Ciekawe, czy mają, mają kierunkowskaz te brony, o lala. Więc naprawdę powiem szczerze, że brony bardzo fajne. Ale ciapek pójdzie na wymianę, jeżeli znajdzie się lepszy. A fajnie, bo tak będę tempomaty wyłączał. I lecimy teraz sobie w środku, pojeździmy. W ogóle mapa jest tak płynna, tak, tak cudowna, że... No i te w ogóle te skiny. Te skiny takie... No ten orka to taka głęboka orka na takich ciężkich gruntach. Tylko to widzę po prostu, jak te czarnoziemy tak leżą, takie zawalone po prostu. No jest fajne, w ogóle fajna, inna mapa, więc mi się podoba. Trochę pogram na niej.
Będę dodawał nowe, ciekawe mody, jeżeli takowe wyjdą. E, więc będę próbował coś tam urozmaicać, chociaż teraz to każdy mm, gamer, który będzie nagrywał grę. Szkoda, że nie da się usunąć tej przeciwsłonecznej pierdółki. E, każdy gamer, który będzie nagrywał F S A, prawdopodobnie będzie miał każdy takie same mody. Polskie bynajmniej, tak, bo małe maszyny. Więc no niestety, no ale no cóż, mały wybór w tych modach, nie jak w trzynastce. Hop, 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 hop. No, szczerze powiedziawszy to, no akurat naraz jeszcze wezmę to pole, więc jest dobrze. Dzisiaj będziemy kombinować. Będę chciał tu wybronować bizona w tym odcinku nie wypróbuję, bo jak widzicie jeszcze mi tu nie porosły wszystkie rzeczy. Ale myślę, że jeżeli walniemy sobie teraz ten bronę, to od razu rzucę na to nawóz i, i coś tam się dalej. Może jakiś siew jeszcze jak zdążę dzisiaj. Jak nie zdążę, to w następnym odcinku plus yy, żniwa. No, no żniwa to tak może... No zobaczymy. Albo yy, po prostu siew jeszcze w tym odcinku, albo dopiero w wolnym czasie sobie zrobię siew, a w następnym odcinku pierdykniemy sobie żniwa i wypróbuję yy, po prostu bizon. Bizonów też dużo nie jest, więc nie, no ciężki wybór, dlatego ja nie chciałem się przerzucać na razie na yy, te... A tu na pusto przejadę, bo i tak trzeba wracać, więc jeden na pełnej, po prostu ten dźwięk rozwala system. Po prostu w siódme poty ściapka wyciskam. Oczywiście, no przepraszam serdecznie, że no w piątek dostaliście chyba tylko FIFA. No niestety, no to był ostatni odcinek, w którym ym, słuchawki z mikrofonem, właśnie te stare moje, co widzieliście nieraz na kamerce. Sobie spróbuję pojechać tam. Yy, no, uległy zniszczeniu, no nie wiem, wadliwy interes, chociaż i tak długo wytrzymałem, parę miesięcy tam. Więc nie jest też tak źle. Więc i tak było dobrze moim zdaniem. Nie ten przycisk. Uuu, daleko. Będzie to chyba wszystko moje. Okej. Ciekawe jak będzie kierownicy słychać w mikrofonie. Jaki będzie odrzut.
Dobra. Wolę na dziesiątkę, jest bardziej realnie myślę niż trzynaście, bo trzynaście tym ciapkiem to człowiek no dziesięć dziewięć akurat w tym momencie ustawiłem, więc no moim zdaniem jest to bardziej o wiele realniejsze niż trzynaście na godzinę. Na pewno. Ciekawostka, bardzo mnie ciekawi, kurczę, jak ten mikrofon będzie działał w F S-ie, bo w innej grze nagrywałem już wcześniej trochę. Miałem wolny czas. Znaczy od, od razu jak kupiłem mikrofon, od razu musiałem coś pierdyknąć, więc taka ciekawa gierka na, na sprawdzenie właśnie mikrofonu sobie cykłem. I bardzo dobrze się spisał, więc byłem uradowany wreszcie, że coś się udało. E, mam też takie słuchawki, ale te słuchawki bardzo niewygodne dla uszu są, więc zdecydowałem się jednak wybrać takie podstawowe słuchawki, o wiele lepiej mi się będzie z nimi współpracowało. Na pewno o wiele lepiej. Dobra, ciapek. To twoje przyspieszenie, zwalnianie to po prostu rozpierdziela system. Ale grubo. A no przecież nie, jak tam można zaszaleć. Dźwięk po prostu rozwala mnie w tym F S-ie polskich. No to można jakieś krzaki do samego końca dojechać. Ale okej, fajnie. Letyma. Letyma na podwórko, jest dobrze. Wkurza mnie to, bo przez tą kabinę z przodu nic nie widać. Przez tą osłonę przeciwsłoneczną. Brama moja zamknięta, nic mi się nie wkradnie. Więc... Ojeju, rzuciło mnie na boki. I tego murku nie było widać wprost, tak. Masakra, masakra. Hmm, jakiś, jakaś ciekawa naklejka. Naciapek. Testy pod względem jakościowym nie są zadowalające, powiem wam szczerze. No tylko ta kabina mi się wam podoba. Nic więcej. Okej. No odpalanie też ma i gaszenie całkiem realnie. No to czas na coś ciekawszego, coś lepszego. Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć A. Rzekłbym, że to już jest wysoka liga. Więc to już nie powinno być żadnych problemów. Teraz bym sobie zapożyczył właśnie.
Uzupełnij. Rozrzutnik. <clears throat> Rozrzutnik nawozu. Rozsiewacz nawozu. Wybierz tryb oprysku. Jedź na pusto, jedź na pełno. Interes życia po prostu. Prawda. Śmiech na sali. Może sobie tak jedziemy. No, może najpierw tak bramę otworzył. Będziemy w środku jechać. Będzie wygodnie. Więc już próbujemy. <clears throat> Ole, ma jakieś chyba turbo, bo ja słyszę takie, takie buczenie, takie... O, w tym będzie takie... Nie wiem, czy mi się zdaje, czy po prostu jakiś jest dźwięk po prostu tego. Nie, no. Ursusa tak, no zobaczymy. To co? Rozsiewamy. Bałem się, że to na osiemnaście to też to realność taka rozpierdzielająca lekko. Więc tak stabilizuję wręcz tak gdzieś w tych granicach piętnaście, dziesięć, o, to bez przesady. Fajny, to w ogóle jakiś skup też na prawo. Nie, zacnie, powiem szczerze, że naprawdę zacnie. Wejdziemy w to mi z powrotem i całe pole. No szerokie, więc jest naprawdę. Na razie to są tylko te dwie maszyny, którymi, którymi darzę. Będę szukał kolejnych. Jak znajdę, to oj, fajnie tutaj się na łożku rzuciło. Jakoś nierówno. O, o, zobaczcie. Chyba modorki ma. Aha, modorki ma, ale jaja. Nie rzucaj go tam, gdzie nie dobronowałem. Fajnie, bardzo fajnie. Pół rozsiewacza poszło, tam z powrotem. Taką podwójną dawkę dałem prawdopodobnie końską. No o to chodzi. Przydałby się też oprysk, ale nie wiem, czy jest dobry jakiś opryskiwacz do piętnastki na tamte rzeczy inne. No, fajnie. Rozsiewacz pójdzie w chłopu. Uuu. Chodzi bajecznie, powiem wam szczerze, więc naprawdę pozazdrościć. Jakąś kosiarę konną bym zakupił. Drzwił. Tu było, więc tu. Uuu, wróć, no kurna, przewróciło mi się. No co za gówno, już drugi raz mi się przewróciło. To powinno powinno być na... Nie wiem, jakimś... No dobra, rozwaliłem po prostu rozsiewacz, no ale no cóż poradzić.
Co by tu dalej robić? Co ja mam w ogóle w modach? Bo ja coś, coś, coś jakiś tam modpaczek do piętnastki pierdykłem. Opryskiwacz. Mamy opryskiwacz. To bierzmy go. Dobrze, że chowałem go pod wiatkę. Bo leci do sklepu. Więc lecimy na Szczecin. Och, bez stopu, nie chcę się tutaj hamować, bo to czas to pieniądz. Ach, słoneczniki. No, widzimy, jak w ogóle to wygląda. Ujdzie. Opryskiwacz całkiem zacny. Dobra, akurat podstawimy, włączymy i zobaczymy, jak ten opryskiwacz w ogóle będzie współpracował. Uuu. Nie gadaj, że ten opryskiwacz kończy. Chyba no, tylko nie wyhamowałem. Nie przeciążę go chyba. Mam mały problem, bo nie będę miał jak zawrócić, więc będę się starał tak zrobić. Chwila skupienia. Ten bizon dużo zajmuje coś. Muszę tutaj gdzieś wbić pomiędzy te. O, tak myślę, że tu powinien wystarczyć. Zupełnie opryskiwacz. Ciekawe rzeczy, powiem wam szczerze, naprawdę. Gdy wczoraj i... czy na ogólnie to już mówiąc w czwartek wieczorem już nie mogę nagrywać. E, cały piątek i dzisiaj gdzieś do godziny chyba popołudniowej e, nie mogłem grać na kompie. No bo tak szczerze, no bez mikrofonu i słuchawek to zero, nul, tak? Zero zabawy, więc powiem szczerze, że naprawdę ciężki żywot wtedy był. Ciężko wyżyć, jednak człowiek się przyzwyczai do czegoś i to robi. Może tu pojedziemy, stodołę sobie. Kukurydze. No nie gadaj, że się zakopałem. Boże, skacze ten opryskiwacz jak dzik. Nie wiem, się rozłoży. Czy ja już sobie...
O, ma te ruchome. Ruchome ma. Tak, żeby nie przypalić. O! Zacne milordzie. Prędkość też taka powinna być o wiele mniejsza, moim zdaniem. O, taka powinna być jak dziesięć. Ale nie chce mi się ciągle na tempomacie ustawiać. No. Po to jest automatyczne, no ale jak dają taką, to znaczy, że taką można. O, tu jest taki też rzepaczek walniemy. Fajne. Dzisiaj mamy naprawdę ciekawe prace przedżniwne. Opryski, bronowanie, nawozy. Naprawdę dzisiaj dawno nie miałem odcinka z bronowania. Nie przypominam go sobie bynajmniej. Nie zahaczyło nic. I tutaj lekko brzózkę przyhaczyłem, czy tam. No to nie była brzuska. No ale zawsze jak zwalnę w drzewo, to mnie brzuska przypomina mi się tu pole, więc takie tam akurat. Bo tutaj to pierdykamy wysoko. Aha, to jest najwyżej. To tak trochę średnio. No, no niech będzie. Moim zdaniem chyba po to jest ten drążek wyżej, żeby jeszcze wyżej podnieść, ale co kraj, to obyczaj. Ciężko to będzie w ogóle znaleźć, w którym miejscu mm, oprócz zrobiłem, a w którym nie. Ścieżki by mi się przydały logiczne. Ale rzekłbym, nie ma co narzekać. Pole duże. Nie jest źle. W to pole jak przyjadę kosić, to będę kosił i kosił rok. Więc naprawdę cudownie. Fajnie, bo to akurat tak mamy z powrotem i koniec interesu. O, tu trzeba pozabronować. Tu są takie pola, które naprawdę dużo mi dla mojego życia nie uczynią. Dobrego, kurde. Po raz pierwszy taki wysoki yy, rzepak. Taki wysoki rzepak jeszcze nigdy nie pryskałem. Wolę lance chodzą jak no ostrego alkoholu się napiły. No, w tą stronę teraz pojedziemy. Fajnie w ogóle ta jazda to jest taka jazda po bezdrożach. Skupienie po prostu godne I tu na pewno zawracamy i, i wyłączmy to. Wyłączmy ten interes. I zmykajmy na gospodarę. Oj, tu jeszcze nie byłem. Jeszcze nie jeździłem na tej ciekawej mapce. Jest fajnie, że pojechałem właśnie tutaj. Uuu. Tu na razie go zostawię, bo ja i tak będę jeszcze jeździł nim. E, więc co, no, zakończmy odcinek, bo nie ma co przedłużać. Jeżeli chcecie oglądać takie coś, to będę nadal szukał e, modów polskich. Polskich modów, można tak nazwać. Takich małych modów pod polską wieś. I będziemy się bawić. Może kiedyś coś. Na razie czekam nad podwyższeniem internetu. Nie mogę się oczywiście doczekać. piętnastego lipca ma się okazać, czy się udało, czy rozpatrzyli godnie moją e, inwestycję, czy jeszcze się będą pierdolić z tym. Ale na razie to mam coś innego na myśli, na głowie moim bynajmniej. Czekam, szukam przejściówki do e, monitora z V G na D V I, tylko że mam tak specyficzne wejście, że w żadnym sklepie tego nie ma. Będę szukał, może mi się uda. Na razie łapkujcie, subujcie, komentujcie jak zawsze. Wchodźcie na kanały chłopaków, na moje w ogóle linki w filmie, w ogóle i w opisie, co ja gadam. Dzisiaj taki jestem uchachany, że wreszcie mogłem nagrać coś. Ach, sama słodycz. Na razie, trzymajcie się. Cześć wam!